Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w BROOKHAVEN i będziemy sprawdzać sekrety właśnie w tej grze, czy one działają. Widzowie, będzie ich dzisiaj całkiem sporo. Jeśli filmik wam się spodoba, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek i wpadajcie na bellastyle.pl, a za mną biegają kociaki Belli. Dajcie znać w komentarzach, czy któregoś sekretu nie znaliście. No dobra, lecimy w takim razie z pierwszym sekretem, widzowie. I pierwszy sekret znajduje się przy restauracji, więc biegnijmy sobie tutaj. Uwaga, uwaga, biegniemy, biegniemy i uwaga. Tu przy restauracji z tyłu jest drive-thru, zobaczcie. I jak klikniemy sobie na ten guziczek, czekajcie, czy ja mam głos? Dobra, mam głos. Klikamy na guziczek, pyk, to wiecie, co się zadzieje? Patrzcie, patrzcie. KittyBella Tube. KittyBella Tube jest tutaj wyświetlana, tylko zobaczcie, jak ona jest wyświetlana. Jestem wyświetlana w tym takim zwykłym ubranku robloxowym, zielonym, bez mojego pięknego make-upu, ale jestem wyświetlana. Sprawdźcie sobie, czy u Was też to będzie działało, a od wewnątrz, gdzie jest ten ekran? Poczekajcie, ekran od wewnątrz jakoś powinien być tu, ale go nie widzę. O, jest tutaj, jest! Jest KittyBella w takim razie, słuchajcie. No dobra, można powiedzieć, że ten sekret zadziałał. Na początek taki łatwy sekrecik, lecimy do następnych. Następna rzecz to są małe dzieci. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że można mieć dziecko w Robloxie, tutaj w BROOKHAVEN. Wchodzimy tutaj, wchodzimy tutaj, możemy dać też imię i jak ja bym mogła dać na imię? Dobra, jakoś mi tak przyszło do głowy to z Minecrafta, dajmy Izabella i słuchajcie, jakaś dziewczynka, niech będzie też na różowo, słuchajcie, ubrana i dobra. I zobaczcie, jak mamy sobie tutaj małe dziecko, to ono chodzi z nami. Tak jest, to jest pierwszy sekret, a w sumie już dwa w jednym, że to działa, słuchajcie, to działa. Wyciągamy dziecko, istnieje dziecko i dziecko za nami chodzi. Ale też musimy sprawdzić, jak to dziecko będzie działało, słuchajcie, na straży pożarnej. Więc lecimy tam, lecimy, lecimy, bo tam też jest jakiś sekrecik, który musimy sprawdzić, czy zadziała, czy nie jest to fake po prostu. Uwaga, uwaga, wchodzimy tutaj i zobaczcie, dziecko, jak widzicie, ciągle za nami chodzi, nie? Ale jeśli idziemy tutaj, to ono też jest przy tej szybie, a jakbym tak obeszła szybciutko to, tam za szybę, to ona tu powinna zostać. Ajajaj, szybko muszę to zrobić. Jest! Została! Zobaczcie, okej. Dobra, działa to, fajnie, okej. I można w ten sposób pozbyć się, słuchajcie, dziecka. I zobaczcie, jak ona sobie tutaj chodzi. A teraz kolejny sekret, widzowie, który już zauważyłam, że działa, to jest takie jakby przesuwanie się w locie. Spójrzcie, wchodzicie po prostu tutaj do straży pożarnej, do tego pomieszczenia, stajecie tutaj i skaczecie. I patrzcie, co się teraz ze mną zadzieje. Bo jak podskoczę, to powinnam tylko góra, dół, co nie? Jak zwykle się skacze. A teraz patrzcie.
Patrzcie, widzicie? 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 Tak, jakby był tutaj jakiś podmuch wiatru, jak na przykład się obby przechodzi i takie wiatraki są. No to teraz zobaczcie to. Uwaga. I zobaczcie, jest sufit, więc w pierwszej sekundzie to przeszkadza, ale teraz mam takie coś, że nie mogę tam sobie na spokojnie podejść, skacząc, tylko mnie odsuwa właśnie ciągle do tej ściany. Spróbujmy zrobić to jeszcze raz tak, żeby mi sufit tu nie przeszkodził. O, uwaga, i widzieliście to? Jak mi od razu odrzuciło? Więc ten sekret tutaj też działa. A propos jumpów, widzowie, może przenieśmy się do domu numer 6, do apartamentu tak naprawdę. Lecimy tutaj i tutaj też będzie można zrobić coś takiego jak takie nietypowe skoki. A zauważcie, że te dziecko się ze mną nie tepło, więc ono tylko chodzi tak po prostu, jak my też byśmy chodzili po mapce. Tutaj trzeba skakać i zobaczycie, co się wydarzy. No dobra, tutaj prawdopodobnie trzeba sobie skakać po prostu, więc skaczemy. Ja widzę, że już jakiś ten skok mój jest dziwny, bo tak szybko nie skaczę sobie fajnie. I teraz powinnam sobie wyjść z tego apartamentu, słuchajcie. Tylko czy dam radę skacząc wyjść stąd? Dobra, chyba nie, więc słuchajcie, tutaj sobie raz podskoczę, wyjdę tędy. Teraz skaczę i patrzcie, co się ze mną dzieje, patrzcie, co się ze mną dzieje. Jakoś tak się nakręciłam skacząc, że zobaczcie, ja teraz mogę latać po całej mapie, właśnie w ten sposób skakać. Zobaczcie, fajnie by było, gdybyśmy nie natrafiali wcześniej na jakieś tam przeszkody, bo tak jakby ta nasza moc się już wyładowała. No i widzowie, musielibyśmy teraz wrócić znowu tam na apartament numer 6, więc w sumie możemy się tepać, to to zróbmy. I teraz tak, znowu się jakby musimy naładować tymi dziwnymi skokami. Patrzcie. I zaraz wylecimy na mapę. Uwaga. No i znowu w to samo miejsce przyładowałam. I znowu tak samo. No i tutaj jest wielka ściana, którą ciężko jest obejść, ale może spróbujmy się jakoś obrócić. Ej, damy radę się obrócić? Oj, ciężko, ciężko, widzowie. Dolatuję tutaj i już robi się to, co zwykle. Ej, Izabela się z nami tepła. Uuu, szaleństwo, ale zobaczcie, tylko głowa jej wystaje. No dobra, jak skaczę, no to moja postać dalej się przesuwa i wypadłam poza mapę, poza mapę. Miałam wrażenie, że tylko ten skok jakby ciągnie w jedną stronę nas, ale zauważyłam za chwilę, że wcale nie. I zobaczcie, nawet udało mi się wyskoczyć z mapy. Ten sekret z tym dziwnym skakaniem nam zadziałał. O, i taki właśnie mój awatar był wyświetlany w tej restauracji. Dziwne, co nie? A teraz jak wypadłam z mapy, to straciłam mój cały outfit. Czy to oznacza, że już go nie będę mieć? Halo? Sobie tak ściągnę.
Aha, dobra. Trzeba znowu torebeczkę, włosy, aurę. No ale bluzki nie mam. No bo bluzkę musiałabym znowu, słuchajcie, ID wpisać na bluzkę Barbie. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to wbijcie po prostu na wczorajszy film. A ja sobie założę na chwilę po prostu taką bluzkę i twarz sobie też zmienię na taką barbiową moją. No niby jest załączona. Dobra, okej. Lecimy, widzowie, w takim razie z kolejnymi sekretami. Sprawdzimy, czy one działają. Kolejna rzecz jest bardzo, bardzo super i słuchajcie, to tak naprawdę można powiedzieć, że jest to spanie w chmurach, lewitowanie albo po prostu spanie nad ziemią. Zobaczcie, do tego potrzebne nam są dwie rzeczy, ale nie wiem, czy zaraz nie wyłączę tego dziecka, czy ono mi nie będzie przeszkadzało. Teraz tak, potrzebne nam są dwie rzeczy. No a przede wszystkim to drabina, uwaga, i jeszcze namiot, który zawsze jest dla mnie tak niewidoczny tutaj, że to jest jakaś masakra. No widzowie, na pewno z 3 razy już tutaj, o, był, a ja go dopiero teraz zobaczyłam. Dobra, i teraz tak, żeby spać nad ziemią, to trzeba zrobić coś takiego. Patrzcie, stawiamy sobie tu drabinkę. Ej, dziecko też chodzi po drabinie. Teraz dajemy namiot, jak co ja gadam, śpiwór, widzowie, i kładziemy się spać. Ej, to dziecko jest creepy. Teraz musimy wziąć właśnie drabinę i postawić tutaj drabinę. Zobaczcie, ja już śpię nad ziemią w tym właśnie śpiworze, ale mogę zrobić to jeszcze wyżej. Więc teraz tak, żeby tylko teraz zejść z niego dobrze, to może być misja, ale jeszcze nie jest tak aż wysoko, że nie wskoczyłam sobie na tą drabinę. Bierzemy tutaj teraz śpiwór kolejny i załączamy go tu. O, dobra, śpię, widzowie, śpię. I teraz tak, jedyneczkę wyłączamy, a więc tą drabinę można by było po prostu postawić gdzieś tam. I zobaczcie, wyłączyć to. I patrzcie, śpię nad ziemią. Ile ja metrów nad ziemią jestem, to nie wiem, z 4, 5, jakoś tak. Więc no dajcie znać, czy coś takiego już próbowaliście, czy to sprawdzaliście. Wydaje mi się, że nie, ale widzowie, to jest bardzo fajne. Też spoko pomysł, żeby się chować tak właśnie bawiąc w ten hide and seek. No bo ktoś może być malutki i patrzeć tylko tak przed siebie, a nie patrzeć do góry, a wy pyk, śpicie w śpiworze gdzieś tam na górze. Lecimy w takim razie do kolejnego sekretu. W sumie pokażę Wam jeszcze, że fajnie można to zmodyfikować. Spróbujmy. Teraz tak, jedyneczka. No i weźmy stąd ten domek, weźmy ten namiot. Co nam tu się jeszcze przyda? Dobra, w sumie nic więcej. Aha, bo ja sobie załączyłam dwie rzeczy. No dobra, to będzie tak. Namiot pierwszy Tylko fajnie byłoby go tak postawić troszeczkę. O tak, teraz jest odrobinę lepiej. Chociaż też nie idealnie. Ale słuchajcie, zobaczcie, możecie mieć taką bazę właśnie. Do jakichś roleplayów może wam to się bardzo przydać. Więc taki namiocik może być. Plus jeszcze, zobaczmy, bo wzięłam ten namiot, ale jeszcze brakuje mi innej rzeczy. Pyk. Co to było? Ten domek. Domek chciałam, widzowie, sprawdzić. Pyk. A nie, nie tam na dole. Tutaj, no. Tu, o, dobra, jest. Jesteśmy tak jakby w domku. Też trzeba by było się tutaj chwilę pobawić, żeby to dobrze postawić, ale mamy taki playhouse i w nim śpimy w śpiworze, a to wszystko wisi nad ziemią 4-5 metrów. Okej, lecimy sprawdzić następne rzeczy. Teraz pokażę Wam coś creepy, więc musimy tak, iść sobie gdzieś na wolne miejsce i zespełnić domek. Ten domek też straszny. Więc znajdźmy go. Taki mega creepy, ciemny, halloweenowy, bym tak powiedziała. Lecimy tutaj i uwaga, coś Wam pokażę. Mam nadzieję, że tego jeszcze nie widzieliście. Uwaga, wchodzimy już. Idziemy tu, wychodzimy na zewnątrz. Halo, otwierajcie się. Ja myślałam, że to będzie takie coś jak sezamie, otwórz się, mówię i one się same otwierają. Tutaj trzeba, widzowie, postawić basen. Więc stawiamy i zobaczcie, co w tym basenie jest. Tu jest, uwaga, trumna. W tym basenie jest trumna. Czy wy widzieliście jakiś basen, gdzie jest trumna? Masakra. Teraz potrzebuję jakiegoś widza, żeby wypróbować jakiś sekret, dlatego widzowie, ja teraz przejdę na ogólny serwer, gdzie na pewno mnie widzowie znajdą. No i coś pokażę wam razem z nimi. Okej, są widzki. Widzowie, więc próbujemy. Lecimy jeszcze raz do tego samego domu. Ja go sobie zespałnię. Pyk, gdzie jest ten ciemny dom? Uwaga, uwaga, bo zrobimy na nich pranka. Pyk, dobra, buduje się. Bardzo proszę, wchodźcie sobie tutaj, no chodźcie, chodźcie. <laughs> Zaraz coś wypróbujemy. Drzwi, otwierajcie się. Dobra, i teraz tak, swimming pool, okej. No i zapraszam Was, dziewczyny, tutaj do środeczka, do mojego baseniku, uwaga. I teraz, widzowie, muszę go wyłączyć w odpowiednim momencie. Tylko że to są takie papugi, że nawet jak ja wyjdę na sekundę, to one też od razu wychodzą. Mam nadzieję, że one tutaj zaraz wejdą i będą pływać razem ze mną. Ej, najlepsze jest to, że jak trzeba coś zrobić, to wy nie robicie, ale jak nie trzeba, to oj, masakra. Musiałam teraz napisać, żeby weszły po prostu do basenu. Pyk, wyłączam i zobaczcie! Ach, tej jednej się udało, słuchajcie, ale prawie tam została. Zobaczcie, dobra, właśnie, dobra, jedna sobie pływa.
No i musi się nastarać, żeby stąd wyskoczyć. Coś takiego sobie wypróbujcie, widzowie. Niby jest coś takiego, że jak weźmiecie kogoś na barana, wyjdziecie nagle z gry, to ten ktoś po prostu sobie tutaj upadnie. No właśnie, wtedy może tak, jesteśmy na spawnie, to spróbujmy. Spróbujmy jeszcze raz. Wysyłamy wiadomość, żeby wziąć ją na barana. To jest Wicka, więc ona oczywiście się zgodzi. Uwaga, teraz spróbujmy się może zresetować. Zamiast wychodzić. O, jest fan Belli! Bierzemy go na barana! Ho na barana! Ej ty! No ho na barana! No dawaj! Ej ty! No chodź tu! Teraz to... O, do... Aś ty kurczę! Chciałam wziąć go na barana, wyjść z gry i wejść, żeby upadł. No żeby upadł. Ja nie chcę! Chodź tu. Dlaczego nie jesteś posłuszny? Dobra. Raz. Dołączenie do Robloxa moim zdaniem za długo trwa. I te całe jeszcze taka cutscenka, zanim ta kamera się obróci wokoło nas i wciśniemy ten play, to on już zdążył sobie pewnie wstać. No i właśnie tak to wygląda. Ostatnia próba. Pyk. Leave. Jestem ponownie i zobaczymy, bo to bardzo długo trwa, zanim ta kamera się w ogóle wokół nas obróci, tak i tak dalej. Będziemy mogli wcisnąć play, to ta dziewczyna już dawno mogła wstać, widzowie. Także no nie do końca podoba mi się ten sekret. Jakoś tak bym nie dała mu lajka, ale widzowie, mi oczywiście zostawcie łapeczkę do góry za ten film, za te sekrety. Jeśli jakieś wam nie były znane, to koniecznie napiszcie w komentarzach, które. No i subskrybujcie kanał oczywiście, bo dobijamy milion. No i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!